Cześć kochani, w kolejnym filmiku dzisiaj przychodzę do Was z super trzynastką. Mam tutaj, nawet nie wiem ile, już liczę, 4, 5, 6, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 aż. Także mam nadzieję, że przyniosą nam szczęście. Są kupione chyba w różnych miejscach, także kochani, bez przedłużania idziemy drapać. Ok, kochani, więc zaczynamy z drapka numer 43. Wystarczy, że znajdziemy tutaj liczbę. Może Was przybliżę. Nie mogę Was ustawić za bardzo. O, chyba to jest ok. Musimy tu znaleźć liczbę tylko 13, więc szukamy 21, 24 i 43, 20, 57, 47 i 20. Szukam szybko kontrolnych. Mamy różne. Przechodzimy do kolejnej, numer 46. One chyba nie są po kolei, ale nie wiem. 24, 31, 11, 39, 52, 48 i 47. I mamy różne. Niestety kolejna pechowa. Numer 47. Ja Was troszeczkę poprawię. O. 28, 13, czyli mamy tu wygraną. 56, 23, 41, 38 i 42. Sprawdzamy, kochani, czy jest 2 złote? O, proszę, proszę. Mamy 5 zł, także super. Zmażę sobie tylko te kontrolne, żeby dla pewności. I jest to Zgadza się, mamy piątaka. Kolejna zdrapeczka numer 23. 43, już myślałam, że 13. 31, 28, 40, 27 i dwie ostatnie szanse, 25 i 35. Czyli tutaj też się nie udało. Odkładamy. Następna zdrapeczka i sprawdzamy. 54, 55, 46, 22. I już coraz mniej tych szans. Ja Was trochę jeszcze przybliżę chyba. O, chyba lepiej będziecie widzieć. 21, 42 i 29. Sprawdzamy.
I różne. Dobra, zostało nam ostatnie 5 zdrapek. Oj, aż dwie wzięłam. Numer 24. O, takie same jak tutaj, zobaczcie, tylko inna paczuszka. Dobra, sprawdzamy. 36, 26, 37, 43, 45, 38 i 33. Czyli tutaj bieda. Sprawdzę sobie i są różne. Kolejna zdrapeczka numer 19. No tutaj powinna być szczęśliwa. 27, 53, 55, 48, 52, 32 i 37. Trzynastek jak nie było, tak nie ma i są pechowe. Jeszcze 3 zdrapeczki i tu mamy numer 40, 43, 34, 41, 49, 51, 55 i 47. Nic tu nie ma. Także odkładamy i dwie ostatnie z numerem 16 i mamy 16. 44, 43, 33, 48, 21 i 22. No, nie popisały się te zdrapeczki. I są różne. I ostatnia szansa na dzisiaj. Już sprawdzamy. 52, 58, 20, 32, 37 i dwie ostatnie szanse to 43 i 41. Czyli jak dobrze policzyłam, mieliśmy, nie pamiętam ile zdrapek, <laughs> zaraz wam powiem. 2, 3, 4, 5, 6. Mieliśmy 10 zdrapek, no i niestety tylko jedna okazała się szczęśliwa, ale wpadło chociaż te 5 zł, nie było to tylko 2. Zawsze mogło być gorzej. Także bardzo się cieszę, mam nadzieję, że taki film Wam się szybko spodobał i do zobaczenia już niebawem. Pa, pa!